Dlaczego właśnie na Dzień Matki każą mi darować mamie kwiatki? Przecież mama moja miła na to sobie zasłużyła. By kwiaty dostawać co dnia, nie tylko w ten dzień wybrane są kwiaty dla mojej mamy.
Moja kochana mama
Wita mnie.
wita mnie uśmiechem od samego rana. Gdy coś zrobię, wcale się nie boi, że mnie mama bije, lecz wytłumaczy mi, jak mam się zachowywać i mi wybaczy.
Gdy kochana mamo, wyjdę do sieni, uzbieram dla mamy słoneczka promień. To wszystko promienie słońca, wielkie miłości
Mamo, mamo, coś ci dam, jedno serce, które mam, a w tym sercu róż, róży kwiat. Mamo, mamo, żyj sto lat.
To jest bukiecik dla mamy malutki, żeby odpędzał smutek. Jeden kwiatek to uśmiech, drugi miłe słowo, trzeci to pomoc dla mamy. I jeszcze do tego listki, nasze piątki i szóstki.
Gdy będę miała osiemnaście lat, to będę jak róży kwiat. Teraz jestem jak róży pączek, więc trzymam się mamusi rączek.
Myślę i myślę już od godziny, co kupić tacie na imieniny. Może futerał na okulary, tytoń fajkowy, skarpet dwie pary, pasek ciut dłuższy, bo tata utył, płyn po goleniu, płytę grachutą. Wiem, co do gustu przypadnie tacie. Prezent wspaniały, prezent w postaci lokomotywy z wagonikami, ze światełkami, z semaforami. Kupił mi taką przed rokiem prawie, lecz nie pozwolił mi się nią bawić. Sam ją po szynach puszczał w pokoju, kupię mu taką, będzie miał swoją.
Najbardziej kocham mamę, bo wiem, że ona kocha mnie także. Rozumie mnie i dba o mnie, więc kocham ją za to ogromnie. Dla ciebie, mamo, pragnę bluzówek, choć nieraz będę w wielkich opałach głupek i śmiałek, droga z człowiekiem, ale byś zawsze się uśmiechała.
Jak wiecie, nie ma takiej samej mamy na świecie. Jedna obiad gotuje, druga stroje prezentuje, ale nigdy nie zgadniecie. Moja mama najlepsza jest na całym świecie.
Przyniosę mamie mały kwiatek, na kwiatku pszczołę na dodatek.
Niech pszczoła brzęczy jej piosenkę, niech kwiat zapachnie pszczelim brzękiem. Ani się mama nie spodziewa, że kwiatek może dla niej śpiewać.
Mamo, chodź z nami, damy ci łąkę z kwiatkami, ze skowronkiem, ze słonkiem, do wąchania, słuchania, patrzenia, a do łąki dodamy życzenia.
Na...
Nawet gdy się zachmurzy na niebie, nawet gdy się kłopotu nazbiera, my uśmiechniemy się do siebie zawsze, jak dziś, jak teraz.
Żyj, mamusiu moja, nadal sto lat albo dłużej. Bądź szczęśliwa i wesoła, zdrowie niech ci służy.
Już tak stało, a na nim w przodem roku, na które słońce z okna pada i ojcowi jak najsłodszy czarodzieju wielką księgą przedstawią go droga, szata srebrzysta o jakim czarodzieju zaplącze płaszczem pocieszeniem i zimą się dzieją, zrobię się wesoło, by A jak już będę duży, a kiedy już będę nosił na dworze, ja ciebie uściskam jak krzew róży, burzy i wiatru osłonię.
a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć. Na polach kwitły tulipany i żonkile, na polach się zielenią głosy młodych zbóż. Skowronek swoim śpiewem wszystkim przypomina, że dzisiaj święto mamy, że nadeszło już. Skowronek swoim śpiewem wszystkim przypomina, że dzisiaj święto mamy, że nadeszło już. Tylko ty się dla nas liczysz, mamo, a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć. Bo tylko ty się dla nas liczysz, mamo, a serca nasze chcą dla ciebie bić. Kochamy cię najmocniej i życzymy, byś mogła długo i szczęśliwie żyć.
Na koniec pamiętajcie, Daddy, Daddy, can I have some ice cream? Yes? Okej, tłumaczymy rodzicom, o co chodzi, tak? Okej. Proszę bardzo, dobrze?
Daddy, Daddy, can I have some ice cream? Daddy, Daddy, can I have some ice cream, please? Daddy, can I have some ice cream? Can I have some ice cream? Yes, you can. Thank you, Daddy, I love ice cream. Thank you, Daddy, I love ice cream. I love ice cream, I love ice cream. Can I have some ice cream? Yes, you can.
Mommy,
Mommy, can I have some ice cream? Mommy, mommy, can I have some ice cream? I love ice cream, I love ice cream. Can I have some ice cream? Yes, you can. Thank you, mommy, I love ice cream. Thank you, mommy, I love ice cream. I love ice cream, I love ice cream. Can I get some ice cream? Yes, you can.
Kto powie, o co prosiliśmy? Na ostudzenie emocji prosimy o lody po zakończeniu, tak? Rodziców, mamę i tatę. Ukłon piękny. Proszę Państwa, To byłoby na tyle, co my przygotowaliśmy. Serdecznie dziękujemy za przybycie i mamy nadzieję, że to popołudnie zostało